Święta coraz bliżej. O, jak super! Ale, ale... Zaraz, ojej, ale czy jestem na nie gotowy? Hmm. Haha, jak przeżyć święta i nie zwariować w sześciu punktach. Pierwszy. Sprawdź, co świętujesz i dlaczego. Ho, ho. Yeah. Właściwie jaka jest nasza rola w tych świętach? Zastanowię się, ale najpierw lecę się ubrać. Drugie. Przygotuj dobrą lekturę na chwilę wytchnienia. Hmm? Co czytasz? Mroczne Pomorze. Opowiadania z dreszczykiem. Trzy. Zjedz zdrowo i tyle, ile potrzebujesz. Mm, yeah. No weź, sałatki sałatkami, ale na zapiekce się nie skusisz? Ratunku, zjadłem już pięć tysięcy kalorii. Mhm. Czwarte. Idź na spacer albo po gimnastyku. To ważne dla cegieł i dla umysłu. Dasz radę, zrób przynajmniej tyle, ile jest potraw na świątecznym stole. Uff, tradycja, uff. Piąte. Rozmowy z rodziną. Macie okazję lepiej się poznać. Poznawaj, nie oceniaj. Radosnych szczęścia. To ile już lat stoisz w ruinie? E, coś rynna ci odpada. Nie moczysz się? Sześć. Dawanie jest fajniejsze niż branie, a największym darem jest obecność. O, już myśleliśmy, że Mikołaj o nas zapomniał. Hmm, tak, jestem już gotowy. Spichrzowa kropka p l, Spichrzowa zwiedza. Pam, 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 pam. O, pięć miejsc w Grudziądzu do odwiedzenia zimą. Grudziądz, co by tu robić? Hmm, geotermia Grudziądz? O, hej, hej! Tu wygrzejesz się w basenach i saunach naszych solanek. Drugie, centrum rozrywki. O, mamy kilka różnych, a co tutaj? Na przykład park trampolin. O, takie skoki wszystkich rozgrzeją. Hoppa, hi! Trzy. Muzeum. Muzeum. O, to jest miejsce. Znajdziesz u nas wystawy stałe i czasowe, pełne sztuki. Z nami poznasz historię Spichrzowej. W naturze lasy i parki. Oto czekają na ciebie parki miejskie, las garnizonowy, las rudnicki, parkrun i jeszcze góra. Pięć. Lodowisko w parku przy ulicy Hallera. Szu, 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 szu. Co za styl, jak ty to robisz? E, po prostu nogi mi się plączą.
Jak tu zimno. O. Dziękujemy za uwagę. Tan, tan, tara, ta, tan. Jech. Życzymy radosnych świąt Bożego Narodzenia. Spichrzowa kropka p l.